Dzień dobry, nazywam się Joanna Mróz i jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną. Chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć, jak powinna wyglądać prawidłowa blizna po cesarskim cięciu i na co szczególnie zwrócić uwagę i kiedy trzeba jechać do szpitala. Na samym początku, kiedy masz założone szwy, rana po cesarskim cięciu jest czerwona, dookoła jest dość duży obrzęk, jest dość bolesna. W dziesiątej dobie po cesarskim cięciu będziesz miała zdjęte szwy i w tym momencie z rany zaczyna już się modelować blizna. Blizna będzie czerwona i nadal dookoła niej będzie obrzęk. Obrzęk wygląda jak taki wałek. Wałek i zazwyczaj jest nad blizną. Okolica blizny jest tkliwa lub kiedy pacjentka dotyka ją palcami, czuje takie otępienie, czasami ma przeczulicę, czyli nie może dotykać swojej blizny. I taki stan prawdopodobnie może się utrzymywać tak do sześciu tygodni po cesarskim cięciu. I z dnia na dzień pacjentka zauważa, i Ty też będziesz zauważała, że blizna troszeczkę się zmienia. Powinien, wszystko, to na co powinnaś zwrócić uwagę, to jest to, że blizna będzie troszeczkę miała mniejszy obrzęk, że będzie mniej bolała, że Tobie będzie się łatwiej wyprostować. Też, że blizna troszeczkę powinna bleknąć. Jeżeli tak nie jest, warto pokazać się swojemu lekarzowi ginekologowi lub fizjoterapeucie uroginekologicznemu lub położnej, żeby sprawdził, czy blizna prawidłowo się goi. To, na co szczególnie powinnaś zwrócić uwagę i to, co powinno Cię zaniepokoić w wyglądzie Twojej blizny, to jest intensywny obrzęk, bardzo duży ból, zgrubienia. Jeżeli z blizny sączy się płyn surowiczy lub płyn ropny, jeżeli Ty masz gorączkę, wtedy natychmiast trzeba się udać na izbę przyjęć, żeby pokazać tą bliznę po cesarskim cięciu. Po zdjęciu szwów należy zacząć już delikatnie mobilizować bliznę, a taką intensywną mobilizację blizny po cesarskim cięciu należy rozpocząć mniej więcej po czterech do sześciu tygodni po cesarskim cięciu. Mobilizacja blizny jest niezwykle istotna, ponieważ zapobiega zrostom. I to jest tak naprawdę najważniejszy cel wykonywania mobilizacji blizny po cesarskim cięciu. Bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia.